Michał Olszański. Nazwisko, które przez dekady było synonimem profesjonalizmu, elegancji i spokoju w polskim dziennikarstwie. Dla milionów widzów jego głos był jak poranna kawa. Znajomy, kojący, stabilny. Przez lata towarzyszył ludziom w ich domach, prowadzac programy telewizyjne i radiowe, rozmawiajac z gosćmi, komentujac wydarzenia spoleczne. Byl kimś, kto zawsze słuchal, ale rzadko mówil o sobie. Człowiekiem z klasa, który, mimo że zadawal pytania innym, nigdy nie pozwalal zajrzeć zbyt głęboko w swoje życie prywatne. Bo w wieku 71 lat Michał Olszański zrobil cos, czego nikt sie nie spodziewal. Przerwał milczenie. W szczerym, głęboko osobistym wywiadzie, którego fragmenty natychmiast obiegły media, przyznal cos, co przez lata ukrywal. Tak, kochalem. I wreszcie mogę powiedzieć, że to była miłość mojego życia. Słowa te zabrzmiale jak wyznanie, którego ciezar niósł w sobie przez dekady. W głosie doświadczonego dziennikarza, który z niejednego mikrofonu mówil do milionów, po raz pierwszy usłyszano emocje. Szczere, cieple, kruche. Przez wiele lat Michał Olszański byl znany przede wszystkim jako człowiek mediów. Prowadzacy Pytanie na śniadanie, audycji radiowych, rozmów z artystami i politykami. Jego wizerunek byl zawsze nienaganny, spokojny, opanowany, z dystansem, jakby żadna emocja nie byla w stanie go zaskoczyć. Publiczność widziała w nim symbol kultury osobistej i dziennikarskiej etyki, ale za ta fasada krylo sie życie pełne milczenia. Przez lata unikal tematów osobistych. Gdy pytano go o rodzinę, mówił ogólnie, o miłości żartowal, o szczęściu odpowiadal wymijajaco. I choć wielu próbowalo w jego oczach dostrzec cień nostalgii, nikt nie przypuszczal, jak wiele emocji tlumil w sobie. W środowisku medialnym mówiono, że Olszański ma duszę poety, ale serce zakute w stal. Może dlatego, że zawsze przedkładał obowiązek nad uczucia. Może dlatego, że wiedział, że w jego świecie prywatność to luksus, na który nie każdy może sobie pozwolić. Jak sam przyznał w wywiadzie, historia, o której mówi, zaczęła się wiele lat temu. Nie bedę mówil, kiedy dokładnie, wystarczy, że pamietam każdy szczegół, jakby to bylo wczoraj. Powiedzial z lekkim uśmiechem. Byla to milosc, która przyszla niespodziewanie, jak to często bywa. Poznal ja w redakcji, w czasach, gdy wszystko bylo inne. Inny język, inne tempo życia, inny sposób przeżywania emocji. Ona, młoda, błyskotliwa, z uśmiechem, który rozjaśniał każde spotkanie. On, już wtedy znany, dojrzały, świadomy konsekwencji.
Powiedziała kiedyś, że w moich oczach jest coś smutnego, wspominal. Odpowiedziałem, że może dlatego, że za dużo widzę, a ona tylko się uśmiechnęła i powiedziała: to dobrze, bo ja lubię ludzi, którzy widzą więcej. To był moment, w którym coś w nim pękło. Przez lata uciekal przed bliskoscia, tłumaczac sobie, że praca jest ważniejsza, że emocje sa dla młodych. Ale tym razem było inaczej. W jej obecności przestawal być dziennikarzem, stawal się po prostu człowiekiem. Ich historia nigdy nie trafila na lamy gazet. Nie było zdjęć, nie było sensacji. Wszystko działo się w cieniu redakcyjnych korytarzy, w rozmowach po pracy, w listach, których nikt nie widział. Byliśmy jak dwa światy, które nie powinny się spotkać, a jednak się zderzyli. Mówił, wiedziałem, że nie mogę z nia być w pełni. Ona miała swoje życie, ja swoje. Ale czasem los nie pyta o pozwolenie. Przez kilka lat utrzymywali kontakt, chociaż życie powoli zaczęło ich rozdzielać. Kariera, obowiązki, odległość, wszystko to sprawiało, że spotkania stawali się coraz rzadsze. A z pewnego dnia kontakt się urwał. Nie było pożegnania, nie było dramatów, po prostu cisza i ta cisza została ze mną na lata, przyznal. Po rozstaniu Michał próbował żyć dalej. Praca, podróże, wywiady, projekty, wszystko to miało zagłuszyć tę jedną pustkę, której nic nie potrafiło wypełnić. Mówił, że nauczył się żyć z brakiem, jak z dawna rana, która już się nie goi, ale przypomina o sobie przy każdej zmianie pogody. Człowiek z wiekiem uczy się udawać, że nic go nie boli, ale serce nie ma wieku, mówił z uśmiechem, który był bardziej smutkiem niż radością. Lata mijały. Olszański stawal się coraz bardziej ceniony jako dziennikarz, ale coraz bardziej samotny jako człowiek. W jego oczach pojawil się cień, który znali tylko kamery. Ten moment, gdy kończył rozmowę z gościem i przez sekundę, zanim uśmiechnal się znowu, można było zobaczyć w nim melancholię. Jak to w życiu bywa, los lubi zaskakiwać wtedy, gdy najmniej się tego spodziewamy. Po wielu latach przypadkiem znów się spotkali, w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym czasie. Byla taka sama, powiedział. A może ja po prostu znów zobaczyłem ją tak, jak wtedy. Nie potrzebowali słów. Wystarczyło spojrzenie. Wystarczyła świadomość, że chociaż czas mijał, uczucie nie zniknęło. Nie było już jednak miejsca na młodzieńcze gesty czy romantyczne deklaracje.
Było cos wiecej: zrozumienie. Usiedlismy w kawiarni, rozmawialismy o wszystkim i o niczym, o zyciu, o przemijaniu, o tym, jak bardzo świat się zmienil. Ale gdy odchodzila, dotknęla mojej dloni i powiedziala: „Dobrze, ze wciąż jestes taki sam”. To zdanie, jak sam przyznal, zostalo z nim na zawsze. Kiedy w końcu zdecydował się opowiedzieć tę historię publicznie, nie zrobił tego dla sensacji. Zrobil to, bo, jak mówił, chciał zamknąć pewien rozdział. „Nie żaluję niczego”, powiedział w jednym z wywiadów. „Może poza tym, że za długo milczałem. Czasem człowiek potrzebuje pōł życia, by zrozumieć, że miłość nie jest czymś, co się kończy. Ona po prostu zmienia formę. Czasem staje się wspomnieniem, które już nie boli”. Wyznanie Michala Olszańskiego poruszyło tysiące ludzi. Internet zalala fala komentarzy. Jedni pisali, że to piykne, inni, że smutne. Ale wszyscy zgodnie przyznawali, w tych słowach bylo cos prawdziwego, cos, co rzadko dziś słyszymy. Bo Michal nie mówił o romansie, nie mówil o skandalu. Mówil o milości, tej jednej, najwazniejszej, która zostaje w nas na zawsze. „Nie ma w tym niczego nadzwyczajnego”, podsumował. „Po prostu chcialem, zeby wiedziala, ze pamietam”. Choc opowiedziany dopiero po latach, jest pelen ciszy, niedopowiedzen i głębokiego człowieczeństwa. Michał Olszański, dziennikarz, który przez lata zadawal pytania innym, w końcu odpowiedział na najtrudniejsze z nich: „Kogo naprawdę kochasz?” I odpowiedz, choć spóźniona, byla czysta i prawdziwa. Po tym, jak Michał Olszański po raz pierwszy publicznie przyznał, że przez większość życia nosił w sobie wspomnienie jednej miłości, jego świat, spokojny, uporządkowany i przez lata zbudowany na milczeniu, zaczął się zmieniać. Nie w sposób gwałtowny, lecz powoli, jak rzeka, która po latach suszy znów zaczyna płynac. Wyznanie, które miało być symbolicznym zamknięciem rozdziału, stało się początkiem nowego. Nie spodziewał się tego. Nie chciał rozgłosu, nie szukał współczucia. Chciał tylko wyrzucić z serca to, co nosił przez dziesięciolecia. Ale jego słowa poruszyły ludzi głębiej, niż się spodziewał. Już dzień po publikacji wywiadu jego telefon nie przestawal dzwonić. Znajomi, dawni współpracownicy, a nawet ludzie, których nie znal, wysylali mu wiadomości. Wiele z nich zaczynalo się tak samo: „Dziękuję”. Niektórzy dziękowali mu za szczerość, inni za odwagę, a jeszcze inni za to, że powiedział głośno coś, co oni sami od lat bali się nazwać. Bo milość, której nie dane bylo rozkwitnac, to uczucie, które zna wielu ludzi. Tyle, że mało kto potrafi o tym mówić z taka czulościa i bez żalu. Jedna z wiadomości szczególnie utkwila mu w pamięci.
Pisala ja kobieta w wieku okolo 70 lat, która zaczęla od słów: „Panie Michale, po przeczytaniu pańskiego wyznania po raz pierwszy od 30 lat odważylam się napisac list do człowieka, którego kiedys kochalam. Nie po to, żeby coś zmienić, ale żeby powiedzieć mu, że pamiętam. Dziękuję”. To byl moment, w którym zrozumial, że jego historia, choć bardzo osobista, ma wymiar uniwersalny. W kolejnych tygodniach Michal coraz częściej wracał do przeszłości, do starych notesów, listów, zdjęć, które przez lata leżały zapomniane w szufladzie. Każda kartka byla jak okno do innego czasu, każda fotografia jak zatrzymany oddech. „Patrzylem na te zdjęcia i widzialem siebie, młodszego, pelnego planów, ale tez jakby zagubionego”, wspominal. „Wtedy myslalem, ze wiem, czego chcę od życia, a dziś wiem, że tak naprawdę szukałem tylko jednego: bliskości”. Czasem mówił, że miłość to nie historia, która przeżywamy, ale ta, która pamiętamy, bo wspomnienia maja dziwna moc. Moga byc ciężarem, ale potrafia tez leczyc. Dlatego zaczął o niej pisać. Nie książkę, nie artykuł, notatki, krótkie zdania, które przypominały poezję. Niektóre z nich brzmiały jak spowiedź, inne jak list do samego siebie. „Nie żaluję, że cię kochalem. Żaluję tylko, że nie umiałem tego powiedzieć wtedy, gdy jeszcze miało to znaczenie”. Pewnego dnia, niemal spontanicznie, postanowił pojechać do miasta, w którym się poznali. Nie byl tam od kilkunastu lat. Wsiadł do samochodu i ruszyl bez planu. Jakby prowadzila go intuicja. Miasto wyglądało inaczej, ale zapach powietrza był ten sam. Kawiarnia, w której kiedys pili razem kawę, już nie istniala, ale budynek wciąż stal. Spacerowal ulicami i czul, jak wspomnienia wracaja falami. Usiadł na ławce przy parku i przez chwilę po prostu milczał. Czul spokój, taki, jakiego nie czul od dawna. „Może dlatego, że wreszcie pozwoliłem sobie tę historię przeżyć do końca”, pomyślał. Kilka dni po tej podróży zdecydował się napisać list. Nie do gazet, nie do czytelników, do niej. Nie wiedział nawet, czy list dojdzie, czy ona wciąż mieszka tam, gdzie kiedyś. Ale napisal: „Nie piszę, by wracać, nie piszę, by cokolwiek naprawiac. Piszę, bo wiem, że milczenie bywa cięższe niż prawda. Chciałem tylko, żebyś wiedziała, że byłaś moim światłem. Nie przez chwilę, przez cale życie”. Wyslal list i nie czekal na odpowiedź. Nie musiał, bo w jego sercu wszystko zostało już powiedziane. Po tym liście, jak mówił, poczuł coś dziwnego. Nie smutek, nie ulga, ale coś pomiędzy.
Jakby dusza wreszcie mogła oddychać, tłumaczył. Zaczął więcej spacerować, spędzać czas z rodziną, rozmawiać z ludźmi, którym wcześniej poświęcał za mało uwagi. Czasami mówił, że czuje się tak, jakby wrócił z długiej podróży, w której zapomniał, dokąd zmierza. W programach radiowych, które nadal prowadził, jego ton się zmienił. Stal się cieplejszy, bardziej osobisty. Ludzie zaczęli pisac, że w jego glosie słychac cos nowego, cos, co trudno nazwac, ale łatwo poczuc. Kiedy dzis mówi o milości, nie używa wielkich słów. Mówi, że to nie ogień, lecz ciepło, nie sztorm, lecz wiatr, który prowadzi nas w dobrym kierunku. Kiedys myslalem, ze milost to cos, co się zdobywa. Dzis wiem, ze to cos, co się pielegnuje, nawet wtedy, gdy już się jej nie ma przy sobie, powiedział w jednym z wywiadów radiowych. Ta refleksja stala się jego przesłaniem dla słuchaczy, dla młodych ludzi, dla tych, którzy wciąż wierza, ze uczucia trzeba ukrywac, bo świat nie rozumie wrażliwości. Nie bójcie się mówić o miłości, powtarzał. Czas ucieka szybciej, niż myślicie, a słowa niewypowiedziane zostaja w nas na zawsze. To, co dla wielu było tylko wyznaniem znanego dziennikarza, dla Michała Olszańskiego stało się początkiem czegoś większego, jego własnej przemiany. Zrozumiał, że jego historia może pomóc innym. Zaczął pojawiać się na spotkaniach autorskich, w szkolach, bibliotekach, rozmawiać z ludźmi o emocjach, o starzeniu się, o milości, która nie zna wieku. Młodzi dzisiaj boją się mówić o uczuciach, bo wszystko musi być cool i bez zobowiązań. A przecież prawdziwa miłość to właśnie zobowiązanie, ale nie wobec drugiego człowieka, tylko wobec siebie. Żeby być szczerym dzis, kiedy patrzy wstecz, nie czuje żalu. Nie ma w nim goryczy, jest wdzięczność. Nie każdy ma szczęście przeżyć coś, co zostaje w sercu na zawsze, mówi. Czasem w ciszy swojego domu wraca myślami do niej. Nie po to, by roztrzasac przeszłość, ale by uśmiechnac się do wspomnienia. Bo jak sam powiedział, nie każda historia kończy się razem, ale każda prawdziwa miłość zostawia po sobie światło. Ten powrót do przeszłości nie był więc ucieczką, ale oczyszczeniem. Olszański, który przez lata był głosem rozsądku w świecie mediów, sam wreszcie odnalazł równowagę między sercem a rozumem. Zrozumiał, że nawet w wieku 71 lat człowiek może nauczyć się czegoś nowego o sobie.
Może nauczyć się kochać, nie kogoś, ale siebie za to, że potrafił kochać naprawdę. Wiek 71 lat to moment, w którym wielu ludzi spogląda w przeszłość z pewnym dystansem, z mieszaniną spokoju i akceptacji. Dla Michala Olszanskiego był to jednak czas odrodzenia. Jego życie, które przez dziesięciolecia toczyło się w rytmie obowiązków zawodowych, stało się teraz cicha refleksja nad tym, co w życiu naprawdę ma wartość. To, co zaczęło się jako jedno wyznanie, jedno zdanie wypowiedziane z serca, przerodzilo się w nowy etap jego istnienia. Michal odkryl, że prawda wypowiedziana z miłością potrafi uzdrawiać nie tylko jego, ale także innych. Po tym, jak media rozpisywały się o jego szczerym wyznaniu, wielu oczekiwalo, że Olszański powróci do telewizji, że opowie więcej, że wystapi w kolejnych programach. Ale on wybrał inaczej. Zamiast szukać nowych świateł reflektorów, wylaczył je. Po tylu latach pracy przed kamera zrozumiałem, że cisza ma większą moc niż najgłośniejsze słowa, powiedział w jednym z wywiadów radiowych. Zrezygnowal z kilku medialnych zobowiązań, zaczal więcej czasu spędzać poza Warszawa, w domu polozonym na skraju Mazowsza, wśród drzew i śpiewu ptaków. Tam, gdzie nie słychać dzwonków telefonów, gdzie dzień zaczyna się od kawy na tarasie, a kończy na rozmowie z samym sobą. Nie byla to ucieczka od świata, ale powrót do siebie. Po czasie ciszy Michal zaczął przyjmować zaproszenia na kameralne spotkania. Nie talk show, nie konferencje, ale male, szczere rozmowy z ludźmi, w bibliotekach, domach kultury, szkolach. Nie występował jako gwiazda telewizji, lecz jako człowiek, który przeszedł przez życie i chce się podzielić tym, czego się nauczył. Jedno z tych spotkań odbyło się w Krakowie, w sali, która mieściła może 100 osób. Po jego wystapieniu, w którym mówił o miłości, starzeniu się i znaczeniu pamięci, do mikrofonu podeszła starsza kobieta. Miała łzy w oczach i drżacy głos. Panie Michale, dziękuję, że pan powiedział to, o czym my, ludzie w pewnym wieku, boimy się mówić, że miłość nie kończy się po sześćdziesiątce, że serce nie zna peselu. Sala wstala i zaczęła bić brawo. Michal, wyraznie poruszony, odpowiedział tylko jednym zdaniem. Miłość nie ma wieku. Tylko my czasem potrzebujemy więcej czasu, żeby ją zrozumieć. W kolejnych miesiącach Michał coraz częściej mówił o jednym, o potrzebie przebaczenia. Nie tylko innym, ale sobie samemu. Człowiek potrafi wybaczyć wszystkim, tylko nie sobie. A to blat powtarzał. Bo dopóki nie przebaczymy sobie własnych słabości, nigdy nie będziemy wolni.
W jego słowach nie było już ani złu, ani poczucia straty, byla wdziecznosc za wszystko, nawet za to, co bolało. Bo jak mówił, każdy ból uczy nas, kim jesteśmy. Zaczal prowadzic krótkie audycje w radiu, nie o polityce, nie o kulturze, ale o zyciu. Mówil o uczuciach, o starości, o odwadze bycia soba. Jego głos, chociaż spokojny, miał teraz głębszy ton. Ton człowieka, który już nie musi niczego udowadniać. W jednym z programów radiowych przyznał, że po jego wyznaniu skontaktowała się z nim osoba, o której mówił. Nie zdradził szczegółów, nie powiedział, czy się spotkali, czy tylko wymienili listy, ale uśmiechnal się wtedy w sposób, którego słuchacze nie zapomną. „Czasami nie trzeba niczego naprawiac”, powiedzial cicho. „Czasem wystarczy wiedziec, ze ktos tam gdzies po prostu o nas pamieta”. Ta myśl stała się jego życiowym mottem. Milosc, która kiedyś byla sekretem, teraz stala się światlem, cichym, ale wiecznym. Zima w jednym z wywiadów dla prasy dziennikarz zapytal go: „Czy zaluje pan, ze dopiero teraz, po tylu latach, mówi pan o tym wszystkim?” Michal zamyslil się, spojrzal gdzies w dal i odpowiedzial: „Nie, bo może dopiero teraz potrafię mówić o miłości bez zalu. Młodzic kocha namietnie, ale niecierpliwie. Dojrzalosc kocha cicho, ale na zawsze”. Te słowa staly się cytowane przez setki ludzi. Znalazly się na stronach gazet, w mediach społecznościowych, a nawet na murach kawiarni. Byly prostym, ale głębokim przeslaniem człowieka, który przezyl zycie w zgodzie z sercem, nawet jesli czasami milczal za długo. Pod koniec 2025 roku ukazala się jego ksiazka, nie autobiografia, nie romans, ale zbiór refleksji zatytulowany „O tym, co zostaje”. To nie byla literatura dla tlumów, ale dla tych, którzy chcieli zatrzymać się na chwilę i posluchac ciszy między słowami. W przedmowie napisał: „Nie jestem pisarzem, jestem człowiekiem, który przez lata słuchał innych, a teraz wreszcie nauczył się słuchać siebie. I jesli te słowa pomoga choc jednej osobie zrozumiec, ze nigdy nie jest za pózno na milosc, to znaczy, ze bylo warto”. Ksiazka odniosla sukces. Nie komercyjny, ale emocjonalny. Ludzie pisali do niego setki listów, dziękujac za szczerosc i za to, ze w świecie, w którym liczy się tempo, ktos wreszcie mówi o uczuciach z takim spokojem. Dzis Michal Olszański Nie goni już za czasem. Znalazł rytm, w którym żyje spokojnie, między natura, radiem i rozmowami z ludźmi, którzy wciąż szukaja sensu w świecie pełnym halasu. Kiedy zapytano go niedawno, czym jest dla niego milosc, odpowiedział: „To pamięć serca. Czasem boli, ale zawsze daje światło. I nawet jeśli już nie trzyma się kogos za rekę, to wciąż się go czuje gdzieś w sobie”. Historia Michala Olszanskiego nie jest bajka. To historia człowieka, który długo milczał, bo bał się, że uczucia osłabią jego wizerunek. A jednak to wlasnie milosc, nie sukces, nie slawa, nie uznanie, uczynila go silniejszym. Pokazal, że prawda serca nie ma terminu ważności, że nawet po siedemdziesiatce można odkryc, że życie wciąż potrafi zaskakiwac i że najpiękniejsze zdania to te, które wypowiada się szeptem, nie przed kamerą, ale przed sobą. Historia Michala Olszanskiego to coś więcej niż tylko opowieść o miłości, która przyszła późno. To podróż przez całe życie, pełne sukcesów, rozczarowań, błędów i przebaczeń. Dziś, w wieku 71 lat, ten znany dziennikarz i prezenter radiowo-telewizyjny wreszcie zrzucil maskę, za która ukrywal się przez dekady. Przyznał wreszcie, że przez wszystkie te lata jego serce należało do jednej kobiety, tej, o której milczał z powodu obowiązków, leków i presji świata zewnętrznego. Ta spowiedź nie była medialna sensacja, lecz gestem człowieka, który postanowil zamknac przeszłosc z godnościa i rozpocząć nowy rozdział. Szczery, spokojny, pełen czulości. Michal pokazal, że miłość nie zna wieku. Że uczucie, które jest prawdziwe, potrafi przetrwać lata milczenia, prób i życiowych zakretów. W jego oczach dziś widać spokój, jakiego wcześniej brakowało. Nie ma w nim już dziennikarskiego zaciecia, które kazalo mu pytac, analizowac, watpic. Teraz jest tylko mężczyzna, który wreszcie zrozumiał, że największym sukcesem nie jest slawa ani kariera, lecz to, by mieć kogos, kto trzyma cię za rekę, gdy gasna kamery. Olszański udowodnil, że można zacząć od nowa, nawet wtedy, gdy świat uważa, że to już za późno. Jego historia daje nadzieję tysiącom ludzi, że nigdy nie jest za późno, by przyznać się do uczuć, by przebaczyć sobie błędy i by pokochać naprawdę. Dla niego milosc okazała się czymś cichym, niemal codziennym, jak poranna kawa, jak wspólny spacer bez słów. Ale wlasnie w tej prostocie odnalazł szczęście. Dziś mówi o tym bez wstydu, z wdzięcznościa. „Nie chcialem już żyć pōł prawda”, wyznal w jednym z wywiadów. „Nie chcę umierać z poczuciem, że nie powiedzialem jej, jak bardzo ja kocham”.
To zdanie stało się dla wielu symbolem odwagi emocjonalnej. Pokazało, że nawet ci, którzy przez lata wydaja się twardzi, racjonalni i zdystansowani, niosa w sobie krucha tęsknotę za bliskościa. Michal nie wstydzi się już łez. Mówi, że dopiero teraz rozumie, czym naprawdę jest dojrzałość. Nie ta zawodowa, ale serca. W świecie, który często premiuje chlód i pozory, jego historia to oddech. To przypomnienie, że człowiek pozostaje istotą emocjonalną, niezależnie od wieku, pozycji czy kariery. Miłość nie pyta o metrykę. Czasem przychodzi wtedy, gdy przestajemy jej szukać. Dzis Michal i jego ukochana Zyja spokojnie, z dala od reflektorów. Spaceruja, smieja się, gotuja razem obiady. Nie potrzebuja już publiczności. Wystarczy im wzajemne towarzystwo. Największym luksusem mojego życia jest jej obecność, mówi. I może właśnie w tym tkwi największe przesłanie tej historii, że szczęście nie zawsze przychodzi wcześnie, ale zawsze przychodzi wtedy, gdy jesteśmy na nie gotowi. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli poruszyła cię historia Michala Olszańskiego, jeśli w jego słowach odnalazłeś cząstkę własnego życia, zostaw komentarz poniżej. Napisz, czy wierzysz, że prawdziwa miłość może wrócić nawet po wielu latach. Każda taka historia przypomina nam, że nigdy nie jest za późno, by zacząć kochać od nowa, by naprawić błędy, by powiedzieć przepraszam i kocham cię. Subskrybuj nasz kanal, aby nie przegapić kolejnych poruszających opowieści o znanych ludziach, którzy tak jak Michal pokazali, że za fasada sławy kryje się prawdziwy człowiek z sercem i emocjami. Kliknij subskrybuj i dołącz do naszej społeczności. Każdego dnia publikujemy historie, które inspirują, wzruszają i przypominają, że życie, nawet po siedemdziesiątce, potrafi zaskoczyć pięknem. Niech ta historia będzie dla ciebie zaproszeniem do refleksji. Kogo ty chciałbyś dziś przytulić i powiedzieć mu prawdę, zanim będzie za późno? Dziękujemy, że jesteś z nami. Twoja obecność czyni ten kanal miejscem prawdziwych emocji. Do zobaczenia w kolejnej historii.